Twój wzrok na sobie czuję, wiem, co cię rozpala. Najbardziej to cię kręci, gdy ktoś cię zniewala. Jeden gest, jeden ruch i mogę mieć was dwóch, wszystkich was jesteście. Ech, tacy sami, bujajcie się, faceci, jesteście duże dzieci. Wciąż w głowie wam imprezki, nie opuszczacie deski. Nie staje wam odwagi, by, by być naprawdę męskim. Bujajcie się, faceci, faceci. No po co nam faceci do wynoszenia śmieci? Czy nie wie nikt na świecie, co trzeba dać kobiecie? Niech każdy wie, każda z nas chce, czy piękna, czy brzydula, by ktoś ją poprzytulał, przytulał. Dzięki wam wszystkim!